Powoli kończymy. Pragnę jeszcze zapytać, czy jest z nami pan przedsiębiorca Mariusz Rzucidło, który kontaktował się z nami, że chce zabrać głos e, tutaj dla nas. Ale jest jeszcze z nami, przepraszam, pan Bartosz Wojcieszak e, z Wolnych Sosnowiec. Bardzo proszę o zabranie głosu i wielkie oklaski, kochani.
Dzień dobry. Tutaj widzimy napis: Polaków wstań z kolan. Przypomnijmy sobie, jak przejmowało władzę PiS i mówiło: wstajemy z kolan. Wstaliśmy z kolan, żeby się teraz położyć. Zacznę nietypowo. W folwarku zwierzęcym Orwella mamy taką sytuację, kiedy świnie wygnały człowieka wraz z innymi zwierzętami i przejęły władzę. I pierwsze hasło było: wszystkie zwierzęta są równe. Potem po kolei było, że niektóre są równiejsze. Przypomnijmy sobie Kaczyński, kiedy nie pozwalał ludziom oddać ostatniej posługi zmarłemu. Tylko pięć osób mogło być na cmentarzu. Kaczyński bez maseczki oddawał kwiaty na grobie zmarłej matki. Zobaczmy, że teraz na końcu w folwarku zwierzęcym pada takie zdanie, że zwierzęta w ogrodzie patrzyły to na świnie, to na człowieka, potem znów na świnie i znów na człowieka. Nikt już nie mógł się połapać, kto jest kim. Przypomnijmy sobie, jak PiS protestowało, kiedy P O chciał zamknąć kopalnię Makoszowy. PiS mówiło, że to jest nasza suwerenność. Kto zamknął kopalnię Makoszowy w dwa tysiące osiemnastym roku? Nie zrobiło tego P O. Zamknął PiS. Teraz tak, mówią nam, że Polacy nie mamy węgla, tak? pięćset trzydzieści tysięcy ton co miesiąc spółki Skarbu Państwa eksportują za granicę. Na Ukrainę, Niemcy i Czechy. W cenie około trzysta złotych za tonę, tak? Teraz Ukraina wspaniałomyślnie odda nam sto tysięcy ton węgla. Przepraszam, odsprzeda, nie odda. <clears throat> Teraz dwadzieścia pięć miliardów złotych, tyle oficjalnie przyznaliśmy, że nas kosztowała obsługa yy, uchodźców z Ukrainy. Ja twierdzę, że wojna jest oczywiście złem, ale nie może być tak, że yy, polskiego podatnika się, że tak powiem, yy, wykorzystuje, żeby płacić na zagraniczne. Yy, ZUS teraz osiemdziesiąt tysięcy świadczeń odebrał Ukraińcom, ponieważ przyjeżdżali do Polski, pobierali świadczenia, tylko zapisywali się na świadczenia i cały czas byli na Ukrainie. Więc to też kosztuje. dwa miliardy dolarów oficjalnie przyznaliśmy yy, na pomoc dla Ukrainy wojskową, więc to wszystko też idzie do inflacji. Teraz z węglem. Kaczyński jeszcze niedawno był obrońcą polskich kopalń. Co zrobił? Powiedział teraz, że śląskie kopalnie są nierentowne i przychodzi słaby węgiel, tak? Więc lepiej się opłaca sprowadzać węgiel z Kolumbii. W jakim absurdzie my żyjemy? Kopalnia Makoszowy, kilkaset milionów ton, jakby ta kopalnia maksymalnie fedrowała, to by chodziła dziewięćdziesiąt sześć lat. Zamknęliśmy ją. Wykupią ją najprawdopodobniej Włosi albo Anglicy i te kopalnie nagle się okażą, że y, będą rentowne, tak? Wystarczy wspomnieć w Katowicach, kopalnia Silesia. Przejęli ją Czesi i zarabiają na niej, ale to już nie jest polska kopalnia, tak?
Co chwila się nas wyrogowuje. Teraz yy, kwestia tutaj nie yy, podjęta przez moich przedmówców. Chodzi o lasy. Co chwila wycinają kolejne drzewa, kolejne tereny leśne i stawiają jakieś magazyny typu Panattoni, Amazon. To też kosztuje, tak? Yy, tysiąc sto hektarów lasów ma pójść pod wycinkę w Jaworznie i Jastrzębiu. Cytuję prezydenta Andrzeja Dudę, tylko po to, żeby zainteresować zagranicznych inwestorów. Ustawa już została przyjęta przez Sejm. To się nazywa ustawa o zamianie lasów państwowych. Gdzie Duda wcześniej mówił, że jest miłośnikiem zwierząt. Nie wiem, czy te zwierzęta mieszkające w tych lasach będą wiedziały, że się przenieść. Na każdym kroku po prostu nas wykorzystują. Teraz mamy tutaj reklamę Biedronki, że w reklamówce z Biedronki Michał Tusk dostał sześćset tysięcy euro. Tylko zobaczmy. Yy, Tusk nigdy nie dostał żadnych zarzutów od PiS. Dlaczego? O matole krukowi oka nie wykole. Więc tutaj mamy PiSo Platformę. Zmieniają się tylko miejscami, wszystko robią to samo. Drenują polską gospodarkę na każdym kroku. Kwestia złóż. Zamiast yy, zadbać o nasze zaplecze energetyczne, wprowadzamy węgiel z zagranicy i chcemy pozamykać kopalnie, tak? Yy, kwestia, yy, bo słyszymy taki termin putinflacja. Tak? Tylko przepraszam bardzo, yy, rząd PiSu yy, kupował węgiel z Rosji yy, przez yy, jeszcze więcej niż za czasów Platformy, tak? Więc na każdym kroku kwestia tak samo z tych pośredników. Kupujemy przez pośredników gaz, czyli nie kupujemy bezpośrednio, czyli płacimy właśnie za pośrednika. Tutaj jeszcze odnosząc się do tego młodego pokolenia, do sprawy właśnie zdalnej nauki. Jeżeli ktoś chce zadbać o edukację swojego dziecka, to zamiast tabletu powinien mu kupić książkę. Polecam wszystkim książkę.